W zależności od tego, jakiego rodzaju inwestycje przyciągają. Specjalne strefy ekonomiczne są ważnym narzędziem polityki regionalnej nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach świata. W Polsce służą one do wyrównywania różnic w poziomie rozwoju gospodarczego między poszczególnymi regionami. Badanie, które przeprowadziliśmy, pozwala odpowiedzieć na pytanie, czy tego typu narzędzie może w ogóle być efektywne właśnie w tak zdefiniowanych celach, bo trzeba pamiętać, że na funkcjonowanie stref z budżetu państwa, z naszych podatków idą określone dość wysokie środki finansowe, głównie oczywiście na zwolnienia podatkowe firm, które w tych strefach pracują. Więc pojawia się naturalne pytanie, czy ten wydatek opłaca się z punktu widzenia celu, jaki przed nim jest stawiany, a mianowicie równoważenia różnic we wzroście gospodarczym. Nasze badanie pokazuje, że rzeczywiście strefy ekonomiczne są w stanie tego typu cel osiągać, bardziej w obszarze zatrudnienia, bardziej w obszarze tworzenia miejsc pracy, a mniej w obszarze inwestycji, co oczywiście rodzi pytanie o to, jak długo tego typu mechanizm może działać i jak długo strefy ekonomiczne w sposób efektywny są w stanie wspierać zatrudnienie w poszczególnych powiatach w Polsce. Na pewno to badanie będziemy kontynuować, jest jeszcze wiele pytań, na które chcielibyśmy odpowiedzieć, w szczególności co powoduje, że w niektórych częściach Polski, w niektórych powiatach czy podregionach strefy odniosły sukces, w tym sensie, że przyciągnęły wiele firm, a te firmy stworzyły wiele miejsc pracy, a w innych takiego sukcesu nie osiągnęły i nadal są jedynie polityką gospodarczą, która jest dostępna, ale z której mało kto korzysta.